Na moim kanale. <laughs> Ocenimy, e, robię tym teraz e, part dwa oceniania kont. Dzisiaj będzie króciutko, bo jedno konto ocenię, bo akurat był komentarz. I to jest oto konto Alanek. W ogóle fajny ten jest Feniks Kruk, no nie? Napiszcie, napiszcie, czy, czy wam się podoba. Nie, nie umiem się wysłowić po prostu. <laughs> Dobra. Mm, a więc tak, dwudziestej piątej nie mam, więc słabo. N- nie widzieliście tego. <laughs> E, z racji dwudziestej piątej nie ma, to troszeczkę słabo. Ale na takie pucharki to nie szkodzi. No to dwudziestu na Sergiu próbuję wbić. Trzymam kciuki za to. Bardzo mało dwudziestych rank jest. Jakbyś mógł sobie to dobić, bo masz pięćdziesiąt trzech zadymiarzy. Dobij sobie te postacie na dwudziestą. Te choć nawet Bustera sobie dobij na dwudziestą, ok? Będzie wtedy git, a o te wszystkie postacie poniżej piętnastej dobij sobie właśnie na tą piętnastą. A Hanka to na dziesiątą wystarczy. Więc tak, e, trz-, prawie czternaście tysięcy, ok. Liga Solo, Silver jeden. Na te pucharki to Silver trzy. Em, trzy na trzy, siedemset pięćdziesiąt pięć, ok. Prawie tysiąc, solo trzysta, duo czterysta. Okej, wyzwanie cztery. Na te pucharki wyzwanie jest ok. sześćdziesiąty siódmy poziom. Roboty ekstremalne, walka z bossem. Mógłbyś na ekstremalny dwa chociaż. Lig-, Liga drużynowa, brąz trzy. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Trochę ciężko. Wiem, że masz potencjał. Hmm. Dajmy ci takie sześć i pół na dziesięć, ok? No to tyle chciałem. Do zobaczenia. I piszcie jakieś komentarze, no nie? Ja bardzo lubię czytać. Nara.